Witajcie, zapraszam na rozkład dla koziorożca na lipiec. O miłości. Energia ogólna oczywiście. Nie dla wszystkich, nie wszystko, także bierzemy tylko to, co jest dla nas, to, co czujemy, że jest dla nas, reszta zostaje. Nie może być dla każdego słuchacza, bo jest nas zbyt wiele, więc proszę o dystans. I przypominam, że karty nie mają mocy sprawczej, karty nie czarują, nie są wyrocznią, bo to my sami, my sami działamy, my kreujemy, my podejmujemy decyzje. Karty mówią nam o energii, ale co my z tym zrobimy, jak my to zrobimy, jak wykorzystamy tą wiedzę, to już jest właśnie nasza odpowiedzialność, nasze, nasze zadanie. Po prostu weźmy te informacje dla, naj, dla takiego naszego największego dobra, żeby z nich zrobić coś pożytecznego, wykorzystać je jak najlepiej dla siebie samych. Co my tu mamy? No, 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 tu jest jakieś trochę takie piekiełko, z którego próbujemy się uwolnić. Może jakaś energia karmiczna, może jakieś takie więzy, które gdzieś są w tle. I tutaj praca nad tym. E, to nie jest takie zdrowe, to nie jest takie przyjemne. Tu jest odczuwalność mocna albo takiej silnej więzi z jakąś osobą, w jakiejś relacji albo w jakiejś sytuacji. Uważamy tutaj na, na te, na te ciężkości, bo tutaj karty mówią, karma nie śpi i sprawiedliwość przychodzi. To, co człowieku ty zrobiłeś, na co zasługujesz, to przychodzi moment już w najbliższym czasie takiej spłaty tego długu, takiego mm, obdarowania cię właśnie czymś, mm, tym, na co ty zasługujesz, co ty wysłałeś komuś, co sprawiłeś komuś, no to teraz przychodzi czas takiego rozliczenia, takiej weryfikacji, to wszystko się zadziewa tak odgórnie. No i co? I pani królowa, ona teraz co? Dojrzała, nabrała jakiegoś, nie wiem, rozumu, rozsądku, chłodu przede wszystkim nabrała w siebie, bo była bardzo jakaś taka może zniewolona albo emocjonalna, ona teraz to głową będzie myśleć. I sobie zażyczyła jakiejś konfrontacji. I tutaj ma dojść do jakiegoś, no nie wiem, rozstrzygnięcia, jakiegoś konfliktu, dylematu, sporu, jak my to będziemy się tutaj ze sobą dogadywać. No może nie być lekko, może nie być łatwo, no bo no ta konfrontacja to co? Ktoś jej unika, ktoś odwleka, próbuje przesunąć gdzieś w czasie.
Udaje, że czegoś nie ma, nie widzi, ale co? Ja sobie z tym poradzę, ja z tym zrobię porządek, ja się tutaj rozprawię z tym. No i królowa nie daje za wygraną. Królowa w ogóle poszła już do tego mm, na lajtowo. Żadnych emocji, ja tutaj robię porządek z całą karmą. Zakończam karmę. Jeśli jakaś relacja, sytuacja wlecze się za mną, ciągnie mnie, boli mnie, ja tutaj wysprzątam sobie i ruszam do przodu. Bo ja chcę wyjść z tego ciemnego zaułka, z tego takiego mm, niefajnego czasu, z niebezpieczeństwa, z ryzyka, z tej sytuacji niezbyt przyjemnej. Ja płynę dalej, ja ruszam. A gdzie ja ruszam? Do słoneczka. A, do światła rusza duszyczka, jakby tutaj przychodziła taka nagroda. Po tym, co cię tak szarpało, co gdzieś tam było takie może drenujące, niezdrowe, no to ty masz rozkosz emocjonalną, szczęście, miłość, radość, duszyczka. Na horyzoncie jest duszyczka, jest osoba, z którą ci jest po prostu dobrze. Po prostu wam jest razem po drodze, błogo, cieszymy się, miłe chwile. To ciemne, burę, szare już nie chcę. Ja nie chcę, żeby wracało. Odcinam to, żegnam, do widzenia. Jestem już na tyle gotowa, oświecona, zdrowa, myśląca, asertywna, że już wyleczyłam się z jakichś takich mm, spraw mnie ciągnących w dół. Ja teraz to tylko szczęście, tylko radość, tylko słońce. No i co? Puszczam to słońce, bo ono się pojawia, więc go zapraszam. I dobrze mi z tym. I to słoneczko prowadzi do mnie do stabilności. Słuchajcie, budujecie związek, budujecie jasność, prawdę, szczęście, mm, stabilność z kim? Z tym kimś, kto, z kim wam jest po prostu dobrze. Tutaj obie strony są szczęśliwe i zachodzi jakaś taka, no nie wiem, przemiana. Akurat przyszedł moment, kiedy mogliśmy się złączyć, kiedy mogło się wszystko już wyjaśnić, to co się miało wyjaśnić. Kiedy my się tutaj rozgrzewamy razem ze sobą i słoneczka dużo i nas ogrzewa i mamy swój, swój mały wielki świat, mamy swój dach nad głową, budujemy sobie coś razem i tworzymy. Pięknie jest, dosłownie jest zakończenie szarej historii, przejście w historię słoneczną, bardzo taką radosną i budującą człowieka. I właśnie taka jest dla Ciebie rada. Bierz wyzwanie, działaj, podejmuj się tego, co gdzieś tam na Twojej drodze staje. Ty tu kierujesz, Ty rządzisz, Ty manifestujesz, nie zapominaj o tym i bądź w tej swojej wielkiej sile, bądź ku, w tej swojej mocy i w mocy sprawczej masz być, bo Ty możesz rozstrzygnąć sobie tą sytuację życiową, w której aktualnie się znajdujesz, na bardzo korzystnie dla Ciebie. No i tak sobie tutaj charyzmatycznie będziesz e, przyciągać i rządzić i e, wszystko jakby mm, kierować.
organizować tak dla, dla własnego komfortu i przyjemności życiowej. A w ogóle to nie przestawaj jarzyć, nie przestawaj być taką osobą właśnie pełną energii, pełną temperamentu, bo to będzie do Ciebie przychodziło, pomnażało się, przychodzi zwielokrotnione. Ta energia, którą wysyłasz, i to wtedy powoduje taką właśnie bardzo pozytywną zmianę w Twoim życiu. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia.